Hej, witam ponownie. Nie wrzucałem filmików w niedzielę, bo to było bez sensu. W turnieju się za dużo dla mnie nie wydarzyło. Poległem z Kretesem. No Krobat bardzo słabo, nie poszło mu, a tak jak mówiłem, no nie jest to wybitny Pokemon. Znowu był przypadek, gdzie prędkość, duża przewaga, nawet chyba w tu duża przewaga prędkości, a uderza tylko raz. Drugi raz by uderzył, by go zgarnął, ale nie. Prędkość jest przereklamowana zdecydowanie. No i wygrał sobie. To ten właśnie wygrał? Ha. <laughs> Wygrał ten, z którym przegrałem, prędkość. A jakbym z nim wygrał, to w ogóle by nie wyszedł z grupy. To śmieszne, nie? Wygrał koleś, który mógł w ogóle z grupy nie wyjść. No cóż, trudno. Tutaj Lucario, no trochę zły układ, ale już się dowiedziałem, że opaska nie działa tak wspaniale, jakbym myślał, że będzie działać, ponieważ podwaja tylko życie, które zostało, a z racji, że zostaje... Myślałem, że podwaja życie, maksuje, ale tak się nie dzieje. Więc teraz większe doświadczenie, już będę opaskę trzeba wrzucać od razu z samego początku, a nie dawać Extreme Speed na pierwsze, bo to bez sensu. 48 KHP dałoby mi więcej niż ten Extreme Speed na początek. Więc to na pewno trzeba będzie poprawić. No słabo poszło, słabo. Wielu lepszych ode mnie, ale zły układ. Cóż, trzeba się nauczyć na błędach. Tu wygrał ten, który wygrał moją grupę. Fajny Pokemon. Daje radę. O, szczególnie na tego. <laughs> Alter, no. W finale miał fajną przewagę. Ciekawe, czy na raz go zgarnął. 50. Na raz poszedł. A i tak, bo mógł mieć więcej. Ale poszedł na raz. Gratulacje. Tu jeszcze Toxapex. Prawie już jest z grupy, więc jest ciekawie. Exvo był wyżej. No ten to już w ogóle. A 4200 to że co obron mi wyskakuje. No to już 5 poziomów więcej, no ale w 5 poziomów od 50 do 55 można sporo wytrenować. No i dubiel 8k ataków, no tu <laughs> nie było w ogóle co zbierać. No bardzo ładny. W ogóle nie wygrał, nie, Palkia wygrała. O Jezu, ale dotrenowany. Bardzo ładny.
Bardzo ładny Pokemon. No, ale udało się drugie miejsce zgarnąć w drużynówce. Nie pierwsze, niestety, ale jest drugie, więc nie jest źle. Udało się wygrać grupę. Najwyżej z Pitenem. On ma tylko Czałlukę mocną. No, pokonał pierwszego, a pokonała go Galareta demoniczna. No, także fajnie. Ten pierwszy mecz, drugi mecz, trzeci mecz. John Wayne ma tylko jednego? Nie, ma Gyaradosa. Bardzo ładny, 7K ataku. Jest mocarny. Usunąłem mu zdolność, czyli już nie zmniejsza ataku. O, i Galaretę go zgarnął, bo Zap Cannon nie trafił. No i to jest to, 50% celności, no i powinno nie trafić. Ładnie, Lapras też mocny, ale tu ładnie Endeavor zadziałało, więc poszedł na Extreme Speeda od Lucario. Więc ładnie. Potem walka też chyba tylko jeden Pokemon. Lucario i ten Mega Lucario niezbyt mocny, więc nawet truciciel go bez problemu. Poradził sobie Andrzej z nim. Tutaj chyba są trzy mocne. Tak mi się wydaje. Tak. Dał z nim radę? Możliwe. Tak, pokonał go. Więc fajnie, Andrzej daje radę. Tutaj ma moc, ma ground attack, ale ma mało HP, więc też go pokonałem. No i Drillbrim. No, gigawoltem mocno go zgarnął. No, ale z Lucario już nie miał szans, bo miał tylko 1700 ataku, więc nie mógł mu nic zrobić. No i Max Lightning go zgarnął. Ładnie weszło, drugie miejsce. 800 PH zawsze coś. Nic więcej się nie udało zgarnąć. W tym tygodniu jutro startuje turniej Psychic, Fire i Rock. No, mamy tu tylko jednego Pokemona i to niezbyt jakiegoś wybitnego, bo jest to Contiscorch. 3K ataku. Liczę na wyjście z grupy. Nie liczę, że coś uda się więcej wywalczyć, ale Spoko, wyjście z grupy. Nie daję mu żadnych mikstur, po prostu zwykły układ. Może uda się zrobić tak, żeby wyszedł z grupy. No jest też trochę podtrenowany do rozmnażania, ale też może wyjdzie, bo tu zazwyczaj nie ma zbyt dużej obstawy. Jak widać, zachęcam bardzo do zapisywania się do turniejów, żeby się odbywały. Ważne jest, żeby te turnieje się odbywały. No w drużynach tak samo, tu liczę na wyjście z grupy. No i gdzieś może będzie zaskoczenie. Tu jest ich 5, więc obstawiam, że też będzie wyjście z grupy. Liczę, że coś tam ugrają. No, teraz mamy event walentynkowy. Walentynki, wszystkiego najlepszego <laughs> z okazji walentynek, kochani. Coś tam więcej doświadczenia można zdobyć, więc warto sobie skorzystać, żeby potrenować Pokemony, szczególnie do AK. To warto wykorzystywać takie mini eventy. No i szykujemy się na duży event. Event Biały Mróz przeniesiony. Miał się zaczynać już tą sobotę, ale jest przeniesiony na tydzień później. Jestem dosyć przygotowany, 2300 aków, 10 kph. Więc powinno się udać zrobić najwyższy poziom bez dużej trudności. No, także do usłyszenia raczej też w kolejną środę w przygotowaniu do kolejnego turnieju. Bo co to będzie za turniej? Dragon, o, czyli Akomo będzie walczył. Może będzie nie najgorzej. Dosyć mocny jest, więc może damy radę wtedy coś ugrać. Tu raczej w tym tygodniu raczej nic wielkiego nie zdziałamy. Ale żebyście byli na bieżąco, nagrywam, wrzucam. Dobra, to wszystko. Dzięki, cześć.